Siema, z tej strony Fornal TV. W dzisiejszym odcinku będę typował walki Fame MMA 9. Będę podawał swoje typy. Wy możecie też w komentarzu pisać, jakie macie swoje typy i porównamy je, kto był bliżej albo kto wygrał kupony. No to przechodzimy do dalszej części filmu. No. Pierwszą walką na Fame MMA 9 będzie walczył Ryba Raper z Olgiem. Olech. Czy Olek, nie wiem, tam jeden kij. On ogólnie obydwoje mieli swoje walki na Fame MMA. Bodajże Ryba nie... Wiem, że ma jedno zwycięstwo, a może i ma nawet porażkę jedno, ale nie pamiętam. Będzie dość wyrównana walka, ale według mnie moim typem na tą walkę jest Ryba. Kolejną walką jest Sasza z Krychą. Sasza od Teamu Króla, czyli od Casio. Krycha, Krystian Wilczak, Sid. <laughs> UFC, KFC. <laughs> Cóż mogę więcej powiedzieć? Betclic pokazuje ogólnie, że wahane są kursy strasznie w jedną i w drugą stronę, no ale według mnie doświadczenie tutaj wygra. Czyli według moim typem na tą walkę jest Krycha. Kolejną walką będzie Pączek z Patrykosem. No, dwaj debiutanci na Fame MMA. Patrykos dał się poznać od tej strony dziennikarskiej, wcześniej wywiadami. Pączek jest z WK. Warszawski Koks, czy jakoś tak. No według mnie, no moim typem, no po walkę jest Pączek, no ale sercem wiadomo za Patrykosem. <laughs> Kolejną walką będzie Kuba Post z Wandalem. Też ta walka ma dramę, w sensie, że między nimi niby jest jakaś drama, ale taka trochę, no dla mnie, no, nie do końca mogę <laughs> w sumie według mnie to nazwać dramą. Moim typem na tą walkę jest Wandal. Kolejną walką jest walka kobiet, Anna i FBB kontra Way of Blonde. No szczerze mówiąc, no ciężko mi powiedzieć cokolwiek o tych dwóch kobietach, no ale moim typem na tą walkę jest Way of Blonde. Kolejną walką jest Filip Zabielski z Mariuszkiem, hejterem. <laughs> Już niestety ani nie u Kruszwila, ani nie u kamerzysty, tylko u Karinki. No to Mariuszek, który teraz jest u Karinki, która była z kamerzystą, ale to tam szczegół. Co mogę powiedzieć na temat tej walki? Jeden youtuber wielki, drugi tiktoker, no ale wiadomo, YouTube ma większe przebicie, czyli team hater, czyli stawiam na hejtera.
<laughs> No. Dobra, teraz jest druga walka kobiet i ta walka pokaże, kto zawalczy na Fame MMA 10 z Martą Linkiewicz. Można powiedzieć, ta Kamiszka to jest bodajże, jak dobrze pamiętam, żona, narzeczona Artura Szpilki. Na początku z nim miała treningi, ale powiedział, że nie ma do niej cierpliwości. No, Zusje ma doświadczenie, no niby mówi, że nie jest jakąś sportsmenką, no ale naprawdę tym, co pokazano w ostatnich walkach, to szacun. No ja bym nie skreślał. No, ale według mnie tutaj może być tak, że tą walkę wygra Kamiszka, bo no Zusje ogólnie w tej walce jest stawiana jako underdog, czyli po prostu jak to było, no trochę na straconej pozycji, ale ja bym jej nie stawiał i tutaj może być różnie, ale według mnie wygra Kamiszka. Czyli i to jest mój typ na tą walkę. Teraz będzie jedna z takich ważniejszych walk na Fame MMA. Walka o pas w kategorii do 84 kg, jak dobrze pamiętam, chyba. Będzie w niej walczyć Jakub Kubańczyk-Flas z Marcinem Malczyńskim, który walczył jedynie w Fame MMA z Adbusterem i wygrał tą walkę o pas, to było wtedy, no i niestety, w sensie stety i niestety po dłuższym czasie wystąpi na Fame MMA ponownie i będzie bronił pasa, no ale bo, szczerze mówiąc, nie to, że go stawiam na straconej pozycji, ale umiejętnościowo i w ogóle według mnie przerasta go Kubańczyk. Ogólnie moim typem na tą walkę jest Kubańczyk. Teraz przejdziemy do walki co-main event. Sylwester Wardęga z Kacper Blonskim, który był wcześniej w Teamie X, który walczył na Fame MMA 8 z Marcinem Dubielem, pranksterem. No i jak to powiedział, no według mnie no Wardęga no solidnie się przygotowywał przez te 3 miesiące. Niby Blonsky ma większe doświadczenie, ale według mnie Wardęga utrze mu nosa i tak jakby odbije pałeczkę i wygra z Kacprem Blonskim i ogólnie typem na tą moją walkę jest Sylwester Wardęga. Nie Team Wataha, piszcie w komentarzu. Ostatnią walką na Fame MMA 9 będzie walka main event, czyli Popuś z Kizo, dwóch raperów.
Najśmieszniejsze, że Popek bodajże chyba w jakimś wywiadzie mówił, że wcześniej nie słyszał o Kizo. Coś było takiego, jak dobrze pamiętam. Ale szczerze mówiąc, dobra to może być walka, ale według mnie Popek wygra doświadczenie. Moim typem na tę walkę jest Popuś. Zakończyliśmy typowanie walk Fame MMA 9. Ogólnie, jeśli spodobał się Wam odcinek, wiadomo, łapeczka w górę. Subskrypcję zostawcie tutaj takie ten, żeby był dzwoneczek, żebyście mieli powiadomienia do kolejnych moich filmów. Cóż, jeszcze o trzech rzeczach wspomnę. Wiadomo, Team Wataha w tym w komentarzu zostawcie. Za tydzień po tym odcinku, w następną niedzielę będzie test znanego kebaba. Jeśli jesteście ciekawi, to śledźcie informacje na fanpage'u i na moim Instagramie, które będą w opisie do filmu. No to wspomnę o konkursie, który będzie na 700 subskrypcji. Zostawiacie też subskrypcje, bo to ważna rzecz. Na 700 subskrypcji będzie konkurs o kubek z logiem mojego <coughs> kanału i z tyłu napis Fornal TV. Jeśli chcecie wygrać taki kubek, to zostawcie subskrypcję i jak już wbiję te 700 subskrypcji, to zrobimy konkurs, o którym poinformuję na Instagramie i na fanpage'u moim na Facebooku. I wtedy losowanie odbędzie się podczas live'a na Instagramie. I jeśli ostatnią rzeczą jest, zostawiajcie w komentarzu swoje typy i zobaczymy po prostu, czy mamy podobne typy walk, które podałem, czy po prostu są rozbieżne. Cześć.